Witam Państwa. Babylon X M P, zintegrowana platforma zarządzania bezpieczeństwem i infrastrukturą obiektu. Prezentujemy jeden z najbardziej nowoczesnych zintegrowanych systemów bezpieczeństwa opartego na nowoczesnej platformie sprzętowej i programowej. W obiektach Waszych instalujecie wiele systemów bezpieczeństwa z różnych dostawców i producentów. Następnie borykacie się z systemem integrującym wszystkie Wasze systemy i dążycie do ich wizualizacji. Chcieliby Państwo jednym kliknięciem myszki uzyskać szybką informację. Przy wielu różnych systemach nie ma takiej możliwości i występują różnice czasowe tych systemów. Unikniecie tych niedogodności bez zewnętrznego systemu integrującego, który i tak nie jest wolny od różnic czasowych, instalując jeden system babylon X M P, zawierający w sobie wszystko, co jest potrzebne do ochrony obiektu. Systemy, jakie możemy budować na platformie bezpieczeństwa babylon X M P, to systemy alarmowe, systemy pożarowe, oba systemy w op-, o-, w oparciu o te same kontrolery, systemy kontroli dostępu, systemy zarządzania parkingiem, również w oparciu o te same kontrolery. W systemach naszych używamy tylko kontrolerów jedno-, je-, jednego rodzaju z różnymi możliwościami programowymi. Budujemy również system rejestracji czasu pracy, wykorzystując ten sam kontroler, dając inne oprogramowanie. System śluzy osobowej, również wykonany na takim samym kontrolerze, czyli sprzęt jest ten sam, zmieniamy tylko program. System depozytora kluczy. Monitoring pracy maszyn w oparciu o ten sam kontroler, co kontrola dostępu czy rejestracja czasu pracy. Porównywanie obrazów. Uwierzytelnienie transportów. Są to programy nie wymagające dodatkowych kontrolerów. System C C T V i wizualizacja, y, procesów, zdarzeń czy alarmów. Również nie wymaga dodatkowych kontrolerów. Są to programy dodatkowe, które współpracują z, z kontrolerami. W telewizji przemysłowej mamy do wyboru różnych producentów kamer i urządzeń nagrywających. Sprzątanie parkingiem, z-, z-, zarządzanie sprzątaniem, kontrola obchodu wartowników to też dodatkowe program, programy współpracujące z kontrolerami. System zamków autonomicznych, zarządzanie klimatyzacją, system ewakuacji i sterowania oświetleniem ewakuacyjnym, system wideodomofonów.
Te wszystkie systemy, system alarmowy, system pożarowy, system kontroli dostępu czy zarządzania parkingiem albo rejestracji czasu pracy, system śluzy jednoosobowej, system depozytora kluczy, monitoring maszyn, te wszystkie systemy, właściwie podsystemy pracują z jednym oprogramowaniem w oparciu o jedną bazę danych. Instalując dwie maszyny, dwa komputery, mamy stuprocentową redundację danych, backup na otwartych plikach. Możemy dowolnie rozbudowywać systemy o porównywanie obrazów, uwierzytelnianie transportów, telewizji dozorowej, sterowanie klimatyzacją, obchodu wartownika, zarządzanie sprzątaniem, czy zamki autonomiczne, czy też system drogi ewakuacyjnej i regulacji oświetleniem ewakuacyjnym. Wszystkie te elementy nie wymagają dodatkowych kontrolerów, działają w oparciu o aplikacje programowe. Łączymy je również do systemu X M P Babylon N T. System wideodomofonów współpracuje również z systemem babylon X M P. Mając naszą centralę na przykład w Warszawie, możemy podłączyć dodatkowe obiekty z terenu Warszawy lub innych miejscowości. Może to być dowolna ilość obiektów. Możemy dane eksportować, importować do systemów zewnętrznych jak S Q L czy S A P. Możemy również korzystać z aplikacji O P C Serwer Klient. System może być w Poznaniu, w Berlinie, nie ma znaczenia, czy będzie w Krakowie, czy też w Nowej Soli. Możemy do tego używać czytników mobilnych, nie wymagających okablowania oraz wysłać S M S-em lub e-mailem alarmy czy zdarzenia z systemu. Elementy połączeniowe między systemami są tylko i wyłącznie potrzebne po to, aby można było zarządzać tym systemem z jednego miejsca. Nie są one potrzebne do normalnej pracy systemu. Te systemy działają autonomicznie. W przypadku uszkodzenia się tych tras połączeniowych z systemem autonomicznym, w systemie offline wszystkie sterowniki komunikują się ze sobą i wymieniają między sobą informacje, zachowując w ten sposób opcję kontroli wejścia, wyjścia. Wszystko to na jedną kartę. Wszystko to w jednej bazie danych, bez różnic czasowych. Nieważne, gdzie mieszkasz, nieważne, gdzie pracujesz. Zarządzasz z dowolnego miejsca. Działa również z Dynamic D N S. Dziękujemy za poświęcenie nam czasu i zapraszamy na strony internetowe oraz do osobistego kontaktu.